Paczka!
Paczka! To jest dzisiejszy vlogmas!
Jej! Jej, ja chcę barszcz! Ja chcę barszcz. Możemy to szybko zrobić, proszę?
Witajcie kochani na 14. vlogmasie i w dzisiejszym vlogmasie otworzymy paczkę z Polski, czyli pokażemy wam tego, co brakuje w Korei, czego nie ma w Korei i to, co nam przysłali rodzice z Polski.
Jej! Dokładnie. Możemy to otwierać już, proszę.
Możemy otwierać.
Jej!
Jej!
Ale w ogóle patrz, ten adres jest tak fajnie.
<laughs> Ja wiem, mamy koreańskie pismo, to jest hit. Paczka szła 3 dni z Polski.
Weź to.
Dlaczego?
Radzę sobie.
To już otworzyłam.
No z której strony się to... Tu chyba staje, o tak o, gdzieś tu. Myślę, czy tu gdzieś.
To jest dół.
To jest dół?
Tu jest chyba... Tu jest góra. Tak, to jest góra, no.
To jest góra? A, bo tu jest ten. To trzeba na pół.
A to nie możemy tutaj gdzieś tego...
Czekaj! Wyjmuj te kartki.
Paczka z Polski szła 3 dni. <clears throat> Najwięcej czasu zajęło, jak była już w Korei, bo do Korei dotarła w 48 godzin, ale później odprawa celna trwała kolejne 48 godzin, dlatego to się wydłużyło, plus jeszcze był weekend, doszedł do tego 2 kolejne dni, także koniec końców rodzice wysłali paczkę w poniedziałek.
Odprawa.
Mamy poniedziałek następnego tygodnia i paczka jest u nas w Seulu, a w Korei była już w środę, także 2 dni szła do Korei.
400 zł wydali.
400 zł. Czyli tylko kilo 600?
A waga to kilo 600? Tylko?
Jezus, jak ja nie lubię otwierać jakichś paczek.
Jezu, weź to zostaw. Przecież tu mamy mnóstwo to.
Yes! Paczka!
Czemu? Po co nam to? Okej, pierwsza rzecz, jaką... Ty to chciałaś, czy co?
Nie. Rzecz na choinkę!
Taki mały? Przecież mały, gdzie my to damy na tą choinkę?
A na górze nie mamy jeszcze.
A.
Ozdoby świąteczne!
Mianuję cię rycerzem.
Okej, super.
Twój sweterek.
Tak, bo ja zabrakło mi, zapomniałam po prostu z Polski. <laughs> Tylko wysłała mi sweterek i bluzkę. Sweterek i leginsy, ale to nie jest ważne.
Szaliczek. Szalik, szalik.
Szalik, bo w Korei zrobiło się bardzo zimno.
Jedzenie! Jedzenie! Widzę jedzenie.
O, ale ładne.
Widzę jedzenie.
To jest też ogólnie, oprócz tego, że to jest to, czego nam brakuje w Korei, to też rodzice by zrobili nam prezent na święta. Także mamy szaliki. Jej, ojej, o miło.
Ale fajny jest ten szalik, no.
Fajne, no.
Co tu mamy? Co tu mamy? Słodycze! Słodycze! Słodycze!
Jak wyglądam?
Stylowo.
Stylowo, nie?
Jeżyki!
Ja chciałam jeżyki.
To możesz jeść. Czekolada z orzechami! O mój Boże!
Mogę je otworzyć? No. To musi być. Jeżyka.
Jeżyko.
Proszę. Tych jeżyków dzisiaj nie będzie. Cheers.
No, tak troszkę zepsułaś.
Jeżyk.
Ale dobre.
Czujesz jak w Polsce.
Mhm.
Mamy kolejny karton.
Mhm. Okej. Tego, czego nie ma w Korei, czyli albo coś, co bardzo ciężko dostać, to są szampony dla osób z pofarbowanymi włosami.
Czyli dla Zuzi.
Są szampony i odżywki dla włosów farbowanych. Natomiast są one bardzo drogie. One kosztują, nie wiem, 100 zł.
Tak?
No. I jak i byłam w...
Wow.
I w Lotte Mart byłam. I byłam w Home Plus. I w Olive Young nie.
Jeżyka?
To nie ma. Naprawdę nie ma. Dlatego mamy szampony. Szampon i odżywka do włosów farbowanych. I do tego też tutaj widzę, mama wysłała mi rzeczy do pielęgnacji włosów moich, które używałam w Polsce, także tak to wygląda. Ciężko mi tutaj znaleźć coś, czym mogę pielęgnować moje włosy, żeby były takie jak zawsze. Kawa! 3 w jednym.
Trzy w jednym.
Kawa. Jeszcze więcej kawy.
O, to dla siebie, nie?
Tak. Kawa. Cappuccino.
A to co to?
Krem.
Dla siebie?
No, mój z Polski.
A.
Cappuccino. Cappuccino. To jest waniliowe, to jest śmietankowe, to jest czekoladowe. O Jezus Maria.
Masz krem.
Krem, bo zapomniałam go z Polski. Tofifi. Możesz jeść.
Będę gruba.
Delicje! O, Michał.
Michałki!
Patrz, jeszcze więcej jeżyków!
O lol! Ile jeżyków? Mam kolejną paczkę. Kolejną paczkę. Kolejną paczkę.
O, jeżyków.
4 paczki jeżyków. O!
O, jak dobrze.
No i Michałki?
Michałki!
O!
Jeszcze więcej Michałków!
Czekoladowe? Oryginalne.
Oryginalne.
Mhm. Paluszki. Skiety!
O, skiety!
Masz. Pakowujemy?
Tak.
Robimy wam unboxing paczki, ale przy okazji unboxing również tego.
Unboxing. Rzeczy, których tu mamy.
Nożyczki weź mi, przedni.
Jeszcze skiety.
To są te same?
Tak.
Tak. O, patrzcie. Pierwsze są takie z reniferem. O, takie o, jeszcze ma gwiazdki takie.
One fajnowe.
Gwiazdki, śnieżynki, o, spadły. Kolejne. Z Christmas tree.
I Merry Christmas jest napisane.
Mhm. Merry Christmas.
Są takie same. To pewnie jedna dla ciebie, drugie dla mnie.
No co ty? Dostaniesz jedną parę, a jedna para dla mnie, jedna dla ciebie, potem po jednej skarpecie. Takie trzecie.
Rzeczy do gotowania. Czyli coś dla Wiktorii do domu. Ściereczka. O, mamy serwetki na...
Ścierka z domu to jest.
To jest nasza ścierka z domu. I nasze serwetki z domu na święta.
A czemu są walentynkowe?
Ale są tutaj też świąteczne.
To mama też te.
To są nasze serwetki z domu.
No wiem, takie.
Żebyśmy miał na święta pewnie. Tutaj są jeszcze ściereczki uniwersalne też do Wiktorii mieszkania.
Dziękuję.
<laughs> Wika, patrz ile tutaj jest.
To jest barszcz?
To jest barszcz.
O matko! Mamy jedną.
Barszcz. Będziemy miały już barszcz na święta w Polsce.
Drugą. Trzecią.
O, nie rzucaj we mnie barszczem.
Czwartą.
<laughs> No przestań.
Piątą. Szóstą. Siódmą.
7 litrów barszczu.
7? Tak, 7. Łyżka. A to dlatego, że po naszych kuchennych rewolucjach no źle się gotuje, miesza w garnku widelcem. Dlatego rodzice zakupili nam oto tą
O, 8. barszcz.
zakupili nam oto tą łyżkę za jedyne 40 centów. Złoty 50.
Wow, ale dziwna cena.
A jest po koreańsku? Nie.
8. barszcz.
Ósmy barszcz.
Helena. W proszku, do picia.
O! Co tu się stało? Nie, Mikołaj pękł!
Mikołaj nie przeżył podróży do Seulu.
O nie!
Drugi też nie przeżył.
Żadne nie... O, ja miałam taką ochotę na te Mikołaje!
Nie.
A teraz możemy zjeść. Dzięki, mamo.
Dzięki, mamo. Bardzo dobre.
Bardzo.
Mamy popcorn.
Gąbka.
Czekolada kolejna. Milka truskawkowa. Sezamki. Sezamki.
Sezamki.
Sezamki.
Gorzka wiśniowa.
Tofifi. Patrzcie, jakie tofifi świąteczne.
To jest to Vivi?
Tofifi, no.
O!
Grześki!
Moje. <laughs> Mój Boże, grześki.
Więcej serwetek.
Jestem uzależniona od grześków. Grześki.
Jest jeszcze jakaś jedna oranżada?
Uuu, takie to ja jeszcze nie widziałam.
I kalendarze adwentowe! Jej!
Uuu, ale już jest... Nie będzie musiał zjeść.
Już jest 3:14 już.
Kalendarze adwentowe.
Musisz zjeść. Zostanie ci tylko 10 dni do jedzenia codziennie.
No ale masz.
To lepsze to niż nic.
Kalendarze adwentowe.
Tu mamy jeszcze... To będzie opłatek.
Opłatek. Właśnie. Nawet nie pomyślałyśmy o opłatku. Będziesz opłatek jadła?
No. Nie, chcę zobaczyć, czy to na pewno opłatek, czy na przykład nie hajs w kopercie.
Daj mi kawałek.
Chcesz kawałek? No. A można tak jeść?
Nie wiem. Ale lubię opłatek.
Ja też. Patrz, ile opłatku będzie dla nas tylko. Wesołych świąt!
Merry Christmas!
And a Happy New Year!
Ale dobre.
A, uwielbiam płatek.
Ja też. Co tu mamy? Mamy tutaj kartki świąteczne, pewnie od dziadków już.
Tu będą od dziadków. Nie widzisz pisma, ale w czekoladzie jest.
To jest mama i tata.
Wow.
O, cute.
Czekaj, nie przeczytałam do końca.
A.
Mom and dad. Ale czemu dali datę ze świąt? Wyprzedzili czas.
O, tutaj mamy, tu jest od dziadka Bogdana.
Kto to?
Kartka.
O.
Tutaj mamy, to jest taka od jednego dziadka, dostałyśmy taką kartkę.
Tu od rodziców?
Tu od rodziców. I tu od drugich dziadków. To moja, bo to jest moje imię, nie.
No, Boże, Zuzia!
<laughs> Sorry.
Ale fajna!
O, tutaj liścik mamy nawet.
Patrzcie, otworzy... Kartka wygląda tak, a po otwarciu wygląda ona tak. O, tak o, patrzcie. Fajny!
O.
Ale bajer! To można sobie nawet postawić.
Może. I taka kartka od drugich dziadków. I tutaj dostałyśmy również liścik od nich.
Co jest pierwsze?
To chyba to.
Tak, chyba tak.
O, ale cute!
O, a tu dali z 25.
No.
Też czas oszukali.
Dziadkowie z Kożuchowa proszą o przemycenie jakiejś wiadomości, także bardzo dziękujemy dziadkom z Kożuchowa za liścik.
Pozdrawiamy. <laughs> Tak, liścik.
Tak.
I pozdrawiamy naszą całą rodzinkę.
Pozdrawiamy całą naszą rodzinkę, wszyscy, którzy nas oglądacie.
A że ogląda cała rodzina, to pozdrawiamy całą rodzinę.
To wszystkich. I pozdrawiamy również wszystkie mamy, koleżanki, wszystkich taty, kolegów, którzy oglądają, ponieważ nasi rodzice za każdym razem udostępniają nasze filmy na Facebooku. <laughs> Zawsze, za każdym razem. Dlatego połowa naszych subskrybentów i publiczności to jest wiek plus 45 lat. <laughs> Ale super, my się cieszymy.
I naszych znajomych.
I z naszych znajomych, i naszą przyjaciółkę Kingę, tak.
I naszą przyjaciółkę Kingę. Co ty jesz czekoladę z tego?
No co?
No w sumie to było <laughs> na tyle.
A patrzcie, ile tego jest!
Ale dużo tego jest.
Strasznie.
To chodź, otworzymy jedną jeszcze czekoladkę.
Dobra.
Jako że prawdopodobnie każdy youtuber
Otwiera kalendarze adwentowe.
na początku każdego vlogmasa, także my otworzymy na początku 14 vlogmasa.
Także my... Nie no, czemu nie? Jak to otworzyć? Ty to otworzyłaś? To jest Kaufland.
O!
Mamy Kauflanda w Zielonej? Mamy.
Mamy. Masz. Koło Action.
Rodzice robią zakupy w Kauflandzie? Od kiedy?
Nie wiem. Myślałam, że w Dino kupią.
Ja też. Zawał ze świnką Pepą.
No tak jak rok temu miałyśmy.
No.
Dobra, 14 szukamy. W tym samym miejscu masz? No.
Nie wiem, gdzie jest 14.
Tak.
Kiedy mi znaleźć?
Okej, znalazłam.
Ja też.
Ale pokaż, co masz, no. Święty Mikołaj.
O, buzi.
Ogarnij się.
Także typowe influencerskie zadanie zaliczone.
Czekolada jak czekolada. Co zrobimy z tą czekoladą w kartonie?
Zjemy.
Złożymy Mikołaja. <laughs> Skleimy go.
Jeżeli byście byli ciekawi, jak wysyłać taką paczkę, albo jak odebrać, bo to jest też bardzo ciekawe, to zanim oni wam przyślą tą paczkę już pod mieszkanie, przestań tym machać, to osoba, która mieszka...
Czemu ty zgarnęłaś wszystkie słodycze?
Chcę zjeść sezamki.
Osoba, która mieszka, do osoby, której wysyłacie paczkę, musi mieć numer koreański, koreański adres, wiadomo. I paczka, kiedy będzie w Seulu bądź w Korei, w momencie, kiedy paczka będzie w Korei, skontaktuje się z wami firma, która...
W Korei, no. Ja mam większy.
Skontaktuje się z wami firma, która jest odpowiedzialna, na przykład my mieliśmy DHL-em.
Mhm.
Wyślą wam linka, który musicie wypełnić, że wiecie, zgadzacie się na wszystko, pisać adres, numer telefonu i wtedy dopiero paczka będzie sprawdzona przez urząd celny. Jeżeli nie wypełnicie tego, to paczka będzie czekać, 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 aż wy nie wypełnicie tego, co oni wam wyślą.
Mhm.
No, czyli podsumowując tego, czego nie ma w Korei.
Słodyczy.
Nie no, są słodycze, ale nie polskie.
No tak, o to mi chodzi.
Rzeczy do włosów.
Opłatek, w sensie nie wiem gdzie.
Opłatek. Pewnie w kościele.
Pewnie tak. Mam kościół obok domu.
Ja też.
Tak?
No mam. Nawet dwa kościoły mam.
Kalendarzy adwentowych nie ma.
Kalendarzy adwentowych nie ma.
Ej, tu mi się przesuwa czekoladka, słyszałam. Albo nie?
Ale tutaj nie można nic wycinać. Zawsze można było coś wyciąć z tego.
No, kalendarzy adwentowych nie ma w Korei, a przynajmniej jak my szukałyśmy, to nie mogłyśmy znaleźć.
Tak.
I w Daiso szukałyśmy, i w Home Plus, i w Lotte, i w czym, i w tym, w No Brandzie.
W Korei nie ma barszczy.
O Jezu, no.
Ale my wypijemy barszcz.
Chciałyśmy...
Jeszcze, żeby rodzice wysłali nam dezodorant i suchy szampon, ponieważ to są te rzeczy, których w Korei nie ma. Znaczy są, ale są bardzo drogie.
Są, ale bardzo drogie.
Szampon
I jest ich bardzo mało. Dezodorantów to w ogóle antyperspirantów i tak dalej, nie?
ciężko znaleźć. Ciężko to znaleźć, a jak już są, to są bardzo drogie. Ja kupiłam teraz szampon, taki, który można normalnie dostać w Polsce. Z Batisty, tak jak on się nazywa?
Mhm.
To kupiłam go na promocji za 35 zł. Na promocji. Bez promocji?
Tu?
Tak, 55 zł, 60 zł. A w Polsce możecie dorwać taki szampon normalnie za 14 zł czy tam 15, a na promocji za 10. Także jest bardzo duża różnica. To samo tyczy się z antyperspirantami, dezodorantami, wszystkim takim. To też około musicie zapłacić za jakieś 40-35 zł. I rodzice też chcieli nam to wysłać, tylko że to jest... tylko że to nie przeszło już, jak wysyłali paczkę, ponieważ to są rzeczy bardzo łatwopalne.
Tak.
Dlatego to musieli wycofać.
Znaczy do samolotu wzięłyśmy sobie i tak dalej, do walizki.
Tak, tylko że nie przyszło to, żeby wysłać to.
Do paczki, no.
Dlatego rodzice nie mogli nam tego wysłać. Dlatego tego jeszcze też brakuje w Korei.
To byłoby na tyle w tym odcinku.
To byłoby na tyle w dzisiejszym vlogmasie numer 14.
Jej, 14 vlogmas!
A my widzimy się już z Wami jutro. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał.
Jo.
A jeżeli jesteście ciekawi, czego jeszcze nie ma w Korei, czego tutaj nie pokazywałyśmy, albo jesteście ciekawi, czego nie ma i chcielibyście wiedzieć, to napiszcie w komentarzu, my odpowiemy na to pytanko.
Tak.
Także my się z wami żegnamy, widzimy się jutro. Pa, pa. Pa, pa. A tutaj taki backstage tego, jak to wygląda. Także tutaj Wiktoria idzie robić barszcz, a to ta ścierka pachnie domem.
Idę.
<laughs>
Jesteś dziwna.
No co, no pachnie domem. No, tak nasz dom pachnie.
Sprzątaj!
Nie chce mi się sprzątać.
Ale te skiety to są fajne.
A patrzcie w ogóle na tego Mikołaja. <laughs> Jest cały rozwalony. Nie wiem, czy zobaczycie. O, może tu wam pokażę. O, widzicie? Rozwalony Mikołaj. A tu mamy taką fajną lampę, zobaczcie. <laughs> Tylko trochę żółte światło, ale jakoś daje radę. Także nie kupiona.
Kupiona. Nie, żartuję.
Także Mikołaj jest rozwalony trochę. Także tak to wygląda. Musimy to teraz wszystko posprzątać.
Tak.
Ty idź robić barszcz.
Idę.
Okej, Wiktoria robi barszcz.
To będzie jedna płaska, myślisz?
Tak.
Jedna płaska, myślisz?
Ile potrzebujesz?
3.
Pewnie tak będziesz to dolewał, bo ci nie będzie...
Pewnie będzie za mało barszczowy.
No.
Za mało barszczowy.
Barszczyk, Wika.
Ale ładnie pachnie. Sztachnij się.
O. Okej, Wika, próba testu.
Przecież to jest wrzątek.
O. Okej.
Zaraz zrobimy.
No to makaron mogłyśmy jeszcze zrobić. <laughs> Nie ma pierogów niestety. Pierogi nie przeszły po to jedzenie. A chciałam pierogi. Wika chciała barszcz na święta, ja chciałam pierogi na święta. Takie wiecie, pierogi w paczce, ale wiecie, to też jest zamrożone i jedzenie nie przeszło też. Szkoda.
Woda.
<laughs> Zobaczcie, tak po wszystkim, co dostałyśmy od rodziców, tak się prezentuje nasza szafka ze słodyczami. Wypchana po brzegi. Idealnie! <laughs>
Idealnie. Gdzie moje barszcze?
Teraz schowaj, ściągnij ten szalik.
Gdzie moje barszcze dałaś?
Jest dom!
Gdzie barszcz dałaś?
Tam gdzie są makarony i sos.